Ekscelencjo, drogi księże arcybiskupie, pragnę bardzo podziękować za Eucharystię, za słowo skierowane do nas. Również prosimy o błogosławieństwo tutaj dla wszystkich zespołów, chórów. Dziękujemy również za taką opiekę duchową, nad naszym festiwalem i patronat honorowy. Ksiądz arcybiskup jest dokładnie świadomy, że to wielki wysiłek wielu środowisk, by ten festiwal mógł zaistnieć. To wysiłek również też i naszej parafii, i tutaj wolontariuszy, szczególnie też pod kierunkiem pani Agaty. Bardzo dziękujemy również jury, które pewno miało niełatwy wybór w kwalifikacji chórów. To dla nas był dzisiaj taki, bym powiedział, święto swoiste, festyn. Praktycznie nie było żadnej wolnej salki, ani tutaj na górze, ani w dolnym kościele. Wszystkie pomieszczenia w naszej szkole katolickiej, siostra dyrektor tam biegała, doglądała. Nawet wypożyczyliśmy jeszcze gimnazjum publiczne księdza Jerzego Popiełuszki. Tam też znajdowały się pomieszczenia, w którym nasze chóry przebywały i się przygotowały. Również tutaj dziękuję też władzom naszego miasta, na czele z panem burmistrzem i tutaj jest pan starosta wołomiński, pan Piotr. Bardzo wszystkim dziękuję za pomoc, również za ten patronat i medialny, wszystkim dobroczyńcom, sponsorom, bez których naprawdę ten dzisiejszy festiwal, te swoiste święto w naszej parafii byłoby naprawdę, naprawdę niemożliwe. I cieszę się, że co roku ta świątynia wypełnia się takim niezwykłym śpiewem. A taka radosna informacja to, gdy dzisiaj tak na chwilkę mogłem podsłuchać to, co mówi jury, to widziałem taką radość, gdy mówili o jednym z chórów. Widzimy, że u nich jakiś naprawdę jest głęboki postęp. I to była taka radość, widać w oczach naszego drogiego jury. Więc gratuluję wszystkim. Jesteśmy świadomi, księże arcybiskupie, że chóry to gromadzą osoby naprawdę bardzo wrażliwe. Gdzieś wieczorami, po nocach, gromadzą się na próbach. Na przykład w naszej parafii chór Cantores Misericordiae, który też jest współorganizatorem tego festiwalu, gdzieś koło 21 jeszcze te próby się odbywają albo później. Jak to się wieczorem przychodzi do kościoła, to ten śpiew gdzieś tam unosi się, nawet siostry nie mogą tam na górze zasnąć, migalitki, więc tak pewno się dzieje również w innych środowiskach. Trudno sobie bez was, kochani, wyobrazić jakąkolwiek uroczystość w kościele. Dlatego cieszymy się, że ksiądz arcybiskup swoją obecnością tutaj też w ten sposób potwierdza waszą ważną misję, że to nie jest śpiew, sztuka dla sztuki, ale w tym służycie w kościele i to jest niezwykłe. I Duch Święty niech was uzdatnia do tej służby. Bardzo dziękuję księdzu dziekanowi, księdzu prałatowi Janowi Andrzejewskiemu, u którego niedługo tam w jego bazylice rozpoczną się też wielkie festiwale, więc bardzo dziękuję za obecność wszystkim kapłanom. Księże arcybiskupie, naprawdę jesteśmy głęboko wdzięczni. Prosimy o błogosławieństwo i za chwilę gala.
Na to ważne wydarzenie, wydarzenie piękna, bo muzyka jest piękna. Przyjmij Boże błogosławieństwo, by to piękno liturgiczne oddziaływało również na otaczający nas świat i przyciągało innych i uskrzydlało ich, czyniło ich wzniosłymi i bardziej duchowymi. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.